Witajcie. Teraz chciałabym Wam pokazać, jak wykonać półsłupek. Jest to niski splot wchodzący w skład wielu szydełkowych wzorów, a użyty samodzielnie daje nam dość grubą dzianinę. Podstawą wykonania jest oczywiście nasz łańcuszek i będziemy się wkłuwać w oczko łańcuszka, oczywiście pod te dwie nitki, tak jak Wam już wcześniej wspominałam. I przy robieniu półsłupka opuszczamy to pierwsze oczko łańcuszka, w nie się nie wkłuwamy, tylko wkłuwamy się w następne. Oczywiście, jeżeli instrukcja nie wskazuje nam inaczej, bo czasem mogą nas prosić, żebyśmy się wkłuwali w drugie oczko łańcuszka, ale podstawą jest, że wkłuwamy się opuszczając jedno oczko. Tak więc ja tutaj to jedno oczko opuszczam i wkłuwam się pod dwie nitki. Żeby to było dla Was widoczne, pod dwie nitki tutaj w oczko. Tak? Robię sobie narzut od lewej strony lub od dołu, jak kto woli to nazywać, czyli o, tak. Łapię haczykiem i przeciągam przez oczko łańcuszka. W ten sposób uzyskałam dwie nitki, dwie pętelki na szydełku. Robię jeszcze raz narzut i przeciągam przez dwie pętelki. I pierwszy półsłupek mam gotowy. I teraz będę się wkłuwała w każde następne oczko naszego łańcuszka. Pod dwie. Przeciągam, mam dwie pętelki, narzut, przeciągam przez dwie. I mam już kolejny półsłupek. W kolejne oczko się będziemy teraz wkłuwać. Zobaczę, może troszeczkę Wam to będę mogła Jeszcze przybliżyć. Tak więc wkłuwam się pod te dwie nitki, oczko łańcuszka, robię narzut, przeciągam, mam dwie pętelki, robię sobie narzut i przeciągam, tak? Mam kolejne półsłupki. I tak robię do końca swojego rzędu. Tak? Proszę. Znowuż wkłuwam się, robię narzut, przeciągam, mam dwie pętelki, narzut i to gotowe. I znowuż wkłuwam się, narzut, przeciągam, mam dwie pętelki, narzut i przeciągam przez. No jeszcze mamy kilka oczek łańcuszka, bo chciałabym Wam pokazać przy okazji, jak robić rzędy w użyciu właśnie półsłupków. Wiedząc, jak się robi takie rzędy, będziecie mogli na przykład samemu zrobić podstawkę pod talerze, na przykład z takiego sznurka albo prostokątny dywanik, na przykład łazienkowy, tak? Tak więc znając pierwszy ze splotów, już będziecie mogli wykonać jakąś większą robótkę. Zresztą półsłupki przecież też nie można normalnie, jak już się nauczymy w następnym filmiku dziergać w kółko, to wówczas dzięki półsłupkom można uzyskać na przykład ciepłe czapki. No dobrze, ja mam ten rząd skończony. Pokażę Wam, jak wygląda taki Wykonany z półsłupków. No, całkiem ładnie się prezentuje, a będzie jeszcze ładniej wyglądał, bo dwa rzędy półsłupków tworzą jakby taki całościowo jeden splot. I licząc rzędy półsłupków trzeba bardzo uważać, żeby się nie pomylić i nie policzyć to jako jeden rząd, tylko jako dwa. No dobrze, to mamy wykonany ten pierwszy rząd. Teraz chciałabym Wam pokazać, jak robić kolejne rzędy i do końca zrobić drugi rząd, żebyście też mogli zobaczyć, jak wygląda, jak te półsłupki razem tworzą jeden prążek. Więc dlatego, tak jak mówiłam, podczas liczenia rzędów trzeba bardzo uważać, żeby się nie pomylić, bo taki jeden prążek zbudowany jest z dwóch półsłupków. Tak więc zaczynamy od zrobienia jednego oczka. Momencik. Zaczynamy od zrobienia jednego oczka łańcuszka. Tak? I w tym momencie przekręcamy, przekładamy na drugą stronę naszą robótkę i wkłuwamy się nie to pierwsze oczko łańcuszka, tak, nie w to pierwsze, tylko w następne oczko. Bo gdybyśmy się wkłuli w to pierwsze, to byśmy powiększyli naszą robótkę, ona by nam się rozchodziła, rozjeżdżała na boki, dodalibyśmy sobie oczko. A my musimy wkłuć się w następne. Wkłuwamy się pod te dwie nitki, robimy narzut, przeciągamy przez pętelkę, mamy dwie pętelki na szydełku, robimy narzut i przeciągamy. I tak robimy do samego końca. Wkłuwamy się, narzut, przeciągamy, narzut i mamy, tak? Nic nam się tam po bokach nie będzie rozjeżdżać. Tak? No to szybciutko pod tymi dwiema nitkami pokażę Wam szybko ten drugi rząd. No też musimy dbać o to, żeby naprężenie nici było dla nas odpowiednie, właściwe, żeby łatwo nam się ta nitka dała tutaj wplatać i żeby te oczka nie były za ścisłe, ani też za luźne, żeby dziury nie powstawały. To wszystko podczas praktyki nam wyjdzie.
O, widzicie? Zaraz zbliżamy się do końca naszego rzędu. I wkłuwamy się w to oczko. Tak. I mamy nasz rząd zrobiony. I teraz możecie zobaczyć, jak właśnie dwa rzędy półsłupków tworzą nam taki prążek. Tak. Z drugiej strony wygląda to podobnie. Tak więc jakbyśmy chcieli teraz zrobić kolejny rząd, postępujemy tak samo, a mianowicie robimy oczko łańcuszka, obracamy naszą robótkę, tak, na drugą stronę. Tak. Nie wkłuwamy się w to pierwsze oczko, tylko opuszczając je wkłuwamy się tutaj pod te dwie nitki, narzut, przeciągamy i robimy tak dalej do końca taką ilość rzędu, wymaganą ilość rzędów, jak od nas wymagają w schemacie, w instrukcji. O. I mamy wszystko ładnie, prosto zrobione. W następnym filmiku pokażę Wam, jak robić słupki i rzędy wykonane słupkami.